Cześć moi mili, z tej strony Cino i witam was w kolejnym odcineczku z Dark Messiah of Might and Magic. Um, kolejny odcineczek, um, tym razem myślę, że pójdzie mi o wiele lepiej niż poprzednio. Chociaż nie wiem, nie jestem teraz pewien, ponieważ do cholery um, nie wiem, jak to z tymi łucznikami, jak oni tam, tam stoją sobie. Tutaj jak na razie jest ok, ale czekajcie, nie pamiętam, czy tutaj mieliśmy coś do otwarcia. Chyba nie. Tutaj chyba, tutaj chyba sobie wszystko pootwieraliśmy. A przynajmniej spróbowaliśmy otworzyć. Ale może tu będzie jakieś wejście. W sumie to za bardzo nie chcę tam wchodzić, bo nie wiadomo, co tam jest. To w sumie znaczy... Może akurat tam jest jakieś wejście, ale no... Trochę się cykam. <laughs> Oh my fucking god. Dobra, to pójdziemy zobaczyć... O shit. Um, pójdziemy zobaczyć tam. E, spróbować pokonać tych debili. Tylko nie wiem naprawdę, jak ci łucznicy stoją.
I hear the raid went well.
O fuck!
Show yourself.
Siema.
You won't make it. Ah, we've got him now.
Dobra, teraz tego łucznika. Shit, nie trafiłem. Czekajcie, spróbujemy uciec. Shit, nie w tą stronę. Dobra. Mam przy sobie klucz, ale teraz czekajcie, zasejwujemy sobie, żeby nie było. Eee... Czekaj, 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 czekaj. Sorry, wyłączyłem niechcący nagrywanie. Dobra, jestem z powrotem.
You're a... Come on.
Jestem z powrotem. E, niechcący, znaczy chciałem dziewiątkę e, wcisnąć, a wcisnąłem po prostu F dziewięć i po, <laughs> przerwałem debil nagranie. Ale ten kij ogólnie jest mega O P. Lol, ale nim miota. Jeszcze jeden gdzieś? Nie, that's all. Okej, klucz. Miecz, miecz, nie wiem, na co mi ten złom, ale pozbieram. A tak, żeby było. Wejdziemy sobie tutaj, zobaczymy, może akurat coś jest. O, proszę.
What was that?
O lol, ale go...
Okej, coś zebraliśmy. Kołczan, łuk, okej. To jest, jak dla mnie to jest spoko. Długi łuk, o proszę, czyli to jest lepszy niż ten. Więc sobie go damy na czwóreczkę. Szata czarodzieja, no proszę. Czyli już coś, już coś tutaj mamy pomału. To chyba cię tarczę daję, o ile się nie mylę. Um, więc tutaj sobie też damy tarczę, chociaż... Um, tak, zrobimy sobie to tak. Drewniany kij nam nie będzie potrzebny. Mm, dokładnie. Ten łuk też raczej nie będzie nam... Młot, no młot zostawimy, może nam się do czegoś przyda, ale czekajcie w ogóle. Mm, tutaj by się przydało coś zeżreć. W sumie jeszcze raz. Na pewno gdzieś znajdziemy jeszcze po drodze poty to. W zwarciu dwa, a ta ma też w zwarciu dwa, ta też w zwarciu dwa, więc w sumie... Chociaż nie, musimy zaraz jeszcze jedną podnieść, bo chodzi tu o wytrzymałość niestety, która się tam zmniejsza. A więc po prostu sobie jeszcze jedną weźmiemy. O proszę, no właśnie, mikstura leczenia, tak jak myślałem. Tutaj niestety wejść nie mogę. No ale cóż. Lol. <laughs> e, no więc, o, pieczony chleb, sweet. Kołczan, to się przyda. No więc widzicie, tutaj można mieć interakcję po prostu z większością rzeczy, co jest naprawdę fajne. Ja chciałbym tutaj zejść. No kurde, jak tu zejść? Serio? Lol, i co ja mam teraz zrobić? Fuck, no muszę wypić potę. Jeszcze raz, lol. Many mam w sumie pięćdziesiąt, więc to mi starczy. O, skrzynia. Cak. Pieczony chleb, pieczony chleb. O, mikstura leczenia, tak jest. To jest to, co tygryski lubią najbardziej. O. Ale tu nic nie ma. To chyba... <laughs> Lol. Okej. Czyli tylko tak obszedłem. Dobra, tam miałem klucz, tak, ale to w sumie... To widzę... Mogę zwalić, ale to mi raczej dużo nie... Aha, okej, dobra, rozumiem, taka pułapka. Całkiem okej. Tutaj mogę sobie otworzyć kluczem.
Go ahead and leave it closed. I have
Come on, bitch. Dobra. Jest ich tu trochę sporo. Ale myślę, że sobie poradzę. Okej, jeden załatwiony.
Move to his right.
Ten już też się chwieje.
I need backup.
Tego załatwić trzeba. Kolejny załatwiony. Tu widzę zejście na dół.
Did I hear something? Shut. Don't try to run. Did I hear you won't make it. Die!
Dobra, trzeba ich obydwóch załatwić. Lej, lej, lej. No niech wleci, niech wleci, niech wleci. Dobra, my jesteśmy znowu w jakiejś dziwnej fazie. Jesteśmy w jakiejś dziwnej fazie. Ten już chyba nie wstanie. Ogólnie drzwi sobie zamkniemy teraz. Um, czekajcie, ten leży, ten leży, okej, krótki miecz sobie zbierzemy. Um, dobra, ten jest zabity, ten jest zabity. Tu mamy jakieś zejście na dół, nie wiem czy, je, czy, czy tam schodzić. O! Sztylet ucznia, no proszę. Ciekawie. Kolejne racje żywnościowe. Dobra, ten... O shit, tu w ogóle jest jakieś kolejne zejście na dół, tu jest do góry. Shit. <laughs> Nie tak, ja może nie, lepiej może wypiję potę tutaj. Eee, no, idź do góry. LOL. Okej, dobra, w końcu wlazłem. Tu nic nie ma, tu nic nie ma. Tak się zastanawiam, kurczę, że co tak skrzypi do cholery? To jest normalnie taki, to nadaje takiego normalnie masakrycznego klimatu. O proszę. Okej, tylko tyle, lol. No dobra. Muszę się tym zadowolić. Czekajcie, w ogóle mamy jeden punkt, ale z tym jednym punktem to chyba nic nie zrobimy raczej. No niestety, musimy sobie zbierać. Eee, tu coś zrobimy, tutaj nie. Okej.
Hmm, tu gdzieś chyba były jakieś drzwi. Chyba to tam gdzieś. Aha, tu tam to się wychodziło. Okej, dobra. Czyli tutaj jest, jest jeszcze zejście na dół. Aha, czyli to w sumie mogłem przejść dołem, okej. Obczajam, dobra. Czyli to mogłem przejść dołem, ale czekajcie, ten sztylet ucznia. E, skradanie się jeden. Hmm, okej, czyli potrzebowałbym skradanie się jeden. E, dobra, spróbujemy tutaj wejść na górę. No właśnie tu. Aha, tu jest to, gdzie byłem, tak? A, czyli ja to po prostu inaczej trochę wszedłem, no dobra. Czyli jedyne zejście to jest na dół. No dobra, no to idziemy. Nie mogę? Okej, czyli że muszę iść e, tą inną drogą, chociaż chyba, że tutaj są gdzieś drzwi. Nie, nie ma drzwi, dobra. Boże, jak to skrzypi. To mnie normalnie denerwuje jak nie wiem co. E, nie, nie ten. Wait. Tamtędy nigdzie nie mogę, tu nie mogę, okej, dobra. Czyli, że mam tylko jedną drogę. Tam nie chcę. Fuck my life, jak ja nienawidzę po czymś takim łazić. Tutaj, aha, to jest to zejście, którym ja już tu mogłem zejść wcześniej. Nie, tu nic więcej nie ma. Eee, nope. Tam też nie mogę. Kurczę, no to gdzie teraz? Czekajcie, o. Znajdź sposób, aby dostać się do miejsca bronionego przez nekromantów. No to kurczę. Skoro tam nie mogę, tam nie mogę. Tu jest zamknięte, to jest zapewne to jedno jedyne wyjście. Czekajcie. E, sześć. E, Okej, oni sobie tak <laughs> leżą. Tu nic nie ma. Tu jest... Jest! Klucz do klapy, właśnie. Trzeba było tylko poszukać. Czekajcie, zobaczymy, czy możemy to skradanie się. Możemy tylko... O, właśnie. Dobra. No i, no i teraz sobie sztylet włócznia bierzemy. Cak. Te w sumie można wywalić.
Dobra, więc mamy sztylety, łuk, e, znaczy łuku łucznia. Tak, mam łuk łucznia? Nie, mam tylko długi łuk. No ale nada się. Mamy sztylety łucznia i kij łucznia mamy. I szatę czarodzieja, no to jesteśmy już pro. Okej, to jest ściana, ale czekajcie, ja chciałbym zobaczyć pięć, jak one wyglądają. O. Co to tak bzyczy?
Careful. If you get yourself killed, your
Racja, racja.
father will be most displeased.
<laughs>
You know my father?
Oh yes, I've known him.
Hey, you heard about that girl at the wizard's place?
O.
That little blonde number?
O shit.
What about her?
Ready for this?
Kij bojowy? Wait.
Arantir saying she's tied up in the prophecy.
No fuck.
The Dark Messiah and all.
What? That old legend that when the last fountain dies.
Yeah? The
Jesteśmy w jakimś dziwnym miejscu.
we all.
Wow.
No kidding. Some fortune teller among the slaves told me I was gonna die today. <laughs>
Coś, coś dziwnego tutaj w ogóle jest. Coś dziwnego, w ogóle robię wodę, spuszczam jakieś... Okej. Dobra, pozbierałem. Tutaj w ogóle, czekajcie, nie, jeszcze raz sobie zapiszę. Nie, żeby było. Czekajcie, tutaj coś chciałem właśnie, obrażenia plus dwa, wymaga walka w zwarciu jeden, a mój ma obrażenia plus trzy, dobra, to jest lepszy. Tu ogólnie jest... Nie mogę nic z tego rozwalić, ale to jest jakieś bardzo dziwne przejście. Właśnie znalazłeś swój pierwszy magiczny pierścień. Magiczny pierścień należy założyć w menu ekwipunku, aby skorzystać z jego specjalnych właściwości. Pamiętaj, że równocześnie można nosić tylko jeden pierścień. Więc dokonuj roztropnego wyboru. Eee, dodaję dziesięć many. No dobra, to sobie go założymy. Będziemy mieć więcej many.
Hey, did you hear what happened to Bennett? No, but I haven't seen him in a while. Arantir caught him stealing some.
O. Fuck.
What? Bennett was tortured himself. What happened?
No gin ty! Głupia szmato!
No kidding.
Lel.
He owed me money.
Muszę mieć tutaj to włączone, bo inaczej to gówno widzę.
Dotarłem do jakiegoś dziwnego miejsca. Oh shit. Can someone tell me where I am? Chłopi? Gdzie ja fucking jestem?
Is that him?
Yes, that's Arantir. Don't make a sound. His power is beyond anything you've ever seen. Look at that, look!
To you, Asha, the eight-headed, we offer our lives reverently, without hesitation.
He's opening a portal between the Necromancer Hive and the tunnels here. That takes rare power.
Menelag, Menelag, your powerful reputation.
Okej, okay. Odwróć uwagę wrogów, aby wykraść kryształ Shantiri, nie pozwól, aby spostrzegł cię Arantir. E, ciszej przemieszczaj się, gdy idziesz. Naciśnij Alt, umiejętność jego chodu jeszcze bardziej tłumi.
The final assault. I must remember to report.
Ciekawe, jak ja mam odwrócić ich uwagę.
A Shantiri crystal is a rare thing.
Eee,
Sad that I will not have time to study it.
Hey, help me, help us, let us out.
A Shantiri crystal is a rare thing.
Open the cell. We don't want to die in here.
Sad that I will not have time to study it.
sam...
What can you do to draw their attention?
To you, Asha, the eight-headed, we offer our lives reverently.
Hey, help me, help us, let us out.
Otworzyć cele. Dobra, mogę otworzyć cele.
Open the cell. We don't want to die in here.
What's going on here? An unlocked cell door. Somebody has been careless. I look forward to hearing their explanation.
Dobra.
You, take care of those creatures. I've no time for this. The troops
Now's my chance.
Nie to!
Perfect. We've been spotted! Urgash, take us.
Where is the crystal? Wrong place, wrong time, wrong target. Consider yourself squashed, insect.
Fuck! Fuck, nie, nie. Czytaj ostatni zapis. Kurde, prawie mieliśmy, prawie mieliśmy ten zasrany kryształ. Shit! Ah, ale w dobre miejsce trafiliśmy, w mega dobre miejsce.
Menelag, Menelag.
Dobra, trzeba otworzyć cele.
What's going on here? An unlocked cell door. Somebody has been.
Trzeba go jakoś wykraść, ale się zastanawiam jak.
I look forward to hearing their explanation. You, take care of those creatures. I've no time for this.
Okej.
What was that?
Now's my chance.
Take the crystal perfect. Now let's get out of here before anyone notices. Such a marvelous performance, my dear.
Uciekamy!
Now let's go see to that.
Fuck!
They've sealed the exit. Find the river. It's our only chance.
Nie mogę tam skoczyć! Nie mogę! Nie mogę! Fuck, czekajcie! Zapiszemy to. A właśnie, rzeka. Dobra, uciekamy do rzeki. Ale nie wiem, czy tędy. Chyba nie.
I'm sending you to the free city of Stonehelm to meet a sorcerer named Menelag.
A jednak!
He and I have certain shared allegiances. Right now, he's looking for an artifact called the Skull of Shadows, for reasons of his own that are doomed to fail. He thinks you're going to help him, the fool. At least not without this, the Shantiri crystal that we retrieved. However, boy, I don't trust you out there alone. I need someone to hold your leash. One can travel lighter than two, Sareth.
Don't worry. You'll learn to enjoy the pain. You can call me Xana.
What the fuck? Rozdział czwarty, przez morze krwi. Cóż to było ostatnią rzeczą, jakiej mi teraz potrzeba, są sny i wizje. To było jednak takie rzeczywiste. Tak czy inaczej, kryształ znów należy do mnie. Zła wieść jest za to taka, że pozyskałem sobie wroga w osobie Arantira, a ten nie sprawia wrażenia takiego, co to przebacza i puszcza w niepamięć. Muszę oddać kryształ. Nie doczytałem.
Sareth, wake up. Easy there. What happened?
Xana? What's going on? Who? What are you, really?
That dream was just a necromancer's curse. Don't believe any of it, dear. I'm a friend, an ally, and I could be even more.
Miecz ucznia znajduje się gdzieś w pobliżu owocnych poszukiwań. O, poszukiwań, o poszukiwań. Okej, moi mili, nie, w tym em, momencie zakończymy sobie odcineczek, zapiszemy sobie. I mam nadzieję, że się podobało. Widzicie, progresujemy, jednak mi się coś udaje, jednak potrafię w tę grę grać. Em, jeżeli wam się oczywiście podobało, to łapa w górę, naprawdę będę się cieszyć. Komentujcie, subskrybujcie. Em, no i ja się już z wami żegnam, tak więc y, miłego dnia, wieczoru, nocy, trzymaj... Fuck, czy mi zawsze musi się na końcu odbijać? Trzymajcie się ciepło, bye bye.